Siemanko, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Vrc, to jest Football Manager 2020 Magellan Challenge Planeta Mistrzów i dzisiaj przed nami historyczny odcinek w tej długofalowej karierze, w tej długofalowej misji, w tym długofalowym challenge'u, ponieważ zagramy po raz pierwszy w kontynentalnych pucharach. Zagramy w afrykańskim Pucharze Konfederacji, a naszym przeciwnikiem rozlosowanym będzie zespół Mlume Peacemakers, zespół, który występuje w ekstraklasie Eswatini albo Królestwa Suazji, czy też Swazilandu, a to w zależności, jak sobie do tej nazwy podejdziemy. To jest taki malutki kraj w południowej Afryce, w południowej części Afryki, nie w południowej Afryce, bo ktoś sobie może pomyśleć, że w RPA, ale nie jest to część RPA, jest to kraj, który jest położony między właśnie Republiką Południowej Afryki, a zdaje się Mozambikiem. A w każdym razie malutki kraj, malutkie królestwo i to właśnie z klubem z tego kraju zagramy w rundzie wstępnej właśnie tego Pucharu Afrykańskiego Konfederacji. I już za momencik te dwa mecze będą dla Was transmitowane. Różnica między tymi dwoma spotkaniami, widzimy, wynosi aż 14 dni, ale ja zdecydowałem się nie podejmować tutaj w międzyczasie żadnego meczu sparingowego. Po prostu rozegramy sobie te dwa mecze. Na co możemy liczyć? Nie mam zielonego pojęcia. Naprawdę nie wiem, co się tutaj wydarzy. Nie wiem, jakimi zawodnikami dysponuje zespół Peacemakers. Oczywiście tutaj są sami szaracy, same szaraczki. Nie wiemy natomiast, jakie są ich umiejętności. Nie mamy pojęcia, z kim przyjdzie nam grać. Natomiast zagrałem sobie dwa mecze towarzyskie. Pierwszy mecz z ekipą Rangers z Tanzanii, wygrany 5-3. Drugi mecz z ekipą Ocean View, to jest druga liga Zanzibaru, wygrany 4-2. Mamy też kilka transferów, które udało nam się przeprowadzić. To są zawodnicy, którzy od razu, znakomita większość z nich, chyba nawet wszyscy, kwalifikują się do pierwszego składu. Szybciutko Wam ich pokażę. To jest Abdallah Shengo, środkowy pomocnik, 2,5 gwiazdki umiejętności. Dalej mamy Yusufu Kibone, to jest z kolei lewy skrzydłowy, 3,5 gwiazdki umiejętności, czyli o wiele więcej niż zawodnicy, których do tej pory mieliśmy w naszym składzie. Dalej John Mtanda, to jest z kolei napastnik, 5 gwiazdek, słuchajcie, więc od razu pewnie podstawowy skład. Hassan Filippo, prawy, lewy skrzydłowy, zawodnik, który ma też 5 gwiazdek umiejętności, plus Mohamed Yusuf, zawodnik, który przyszedł do nas z Kijiji, też napastnik, 3 gwiazdki umiejętności, więc podejrzewam, że ci zawodnicy no bardzo mocno podniosą jakość naszego składu. Cały czas ktoś próbuje tutaj pozyskać naszych zawodników, cały czas ja muszę odpowiadać kontraktami dla tych graczy, podnosić im tą pensję, właściwie pensję, taki donate dla nich za spotkanie każde, więc bo tutaj na tym się opierają te kontrakty, tak? To są kontrakty amatorskie, czyli tak jak w polskiej klasie A czy B, że piłkarze ewentualnie, jeżeli coś dostają, to za występ w danym spotkaniu. No nasz bilans tutaj nam pozwala w ten sposób podejść do tego, czyli płacić tym zawodnikom dosyć fajne i dobre pieniążki. No ale okej, słuchajcie, nie przedłużamy. Rozpoczyna się powolutku sezon oczywiście też. Będziemy to dopiero we wrześniu grać i będziemy tutaj rozpoczynać, inaugurować sezon meczem domowym z zespołem Mafunzo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, zobaczymy, jak ten sezon wystartuje. Natomiast ja oczywiście nastawiam się już tylko i wyłącznie na mistrzostwo w tym sezonie. Końcówka Końcówka poprzedniego sezonu pokazała, że możemy spokojnie o to mistrzostwo walczyć, że możemy spokojnie tutaj temat zamykać. Natomiast ja Wam nie pokazywałem tabeli, to znaczy ja ją wrzucałem na swój profil Vrc na Facebooku, natomiast nie pokazywałem go w odcinku. Zakończyliśmy na miejscu piątym, 14 zwycięstw, 15 remisów i 5 tylko porażek. Gdybyśmy te 10 z 15 remisów zamienili na zwycięstwa, o co oczywiście nie jest łatwo, to bylibyśmy wyżej niż Członi, bo doszłoby nam 20 punktów. Natomiast tak się nie stało, oczywiście sporo tych meczy zremisowaliśmy. Zresztą z samym Członi na koniec jeszcze, bo też Wam jestem winien ten wynik, zremisowaliśmy 3-3, czyli z mistrzem Zanzibaru, najpierw u siebie 2-2 i potem na wyjeździe 3-3. Na koniec jeszcze pokonaliśmy Jangombe City 1-0 po bramce w 92 minucie, ale to już przeszłość, teraz liczy się teraźniejszość i przyszłość, bowiem ta przyszłość no, może być ciekawa. Na początek, na dzień dobry, gramy w afrykańskim Pucharze Konfederacji. No niesamowite emocje przed nami. Tutaj jeżeli chodzi o kasę za tę rundę, to jest, słuchajcie, to jest chyba nic nie ma. Nic nie ma, nic, nawet pół euro. Natomiast jeżeli chodzi o pierwszą rundę, też widzę, że nic nie ma. A dlaczego tak? Za drugą też nie ma i za fazę grupową nie ma. Za fazę grupową coś już płacą. Ale to na pewno coś dostaniemy. Może chociaż jakieś, słuchajcie, kieszonkowe na piłki jakieś, żeby kupić tutaj dla młodzieży czy cokolwiek. No nie może tak być, że tutaj nie jest nam nic wypłacone. No ale to się dowiemy oczywiście po... No, mam nadzieję, że nie po tej rundzie, bo to by znaczyło, że odpadniemy. Mam nadzieję, że po kolejnej. Mam nadzieję, że przejdziemy jako pierwszy zespół, powiedzmy w tej nowożytnej historii Zanzibaru, przejdziemy rundę wstępną w jakimkolwiek pucharze kontynentalnym. No bo sprawdzaliśmy sobie wcześniej te zespoły, które tutaj występowały i jeszcze żadnemu z nich, czy to w afrykańskim Pucharze Konfederacji, czy to w Afrykańskiej Lidze Mistrzów, nie udało się przejść rundy wstępnej. Zatem wybierzmy sobie skład. Nie zarejestrowałem tutaj jednego bramkarza, zrobiłem to celowo, żeby mieć tutaj innych graczy, bo tu można chyba tylko, znaczy chyba 30 zawodników mieć zarejestrowanych, ale potrzebowałem też kilku zawodników z rezerw. Na razie nie będzie tego drugiego bramkarza, na kolejną rundę już sobie go zarejestruję. Dobra, lecimy. Na bramce oczywiście Abdallah Pazi. Na początek sobie tych najlepszych zawodników powrzucam i zobaczę, gdzie mam ewentualne problemy. Mwakilembe, tutaj Katuila obok niego na środku obrony. No tu będzie Omar grał na prawej stronie, bo i tak nie mam za bardzo innych możliwości. Patrzymy sobie dalej. Lewa strona to na pewno Filippo, który do nas niedawno dołączył, cudowny zawodnik. Kai Jaget na prawej stronie. W środku wystawimy sobie po pierwsze Bizimungu, po drugie obok niego będzie grał Abdala Shengo. No i dwóch napastników. Tutaj oczywiście Mtanda, który ma te 5 gwiazdek i zastanawiam się cały czas nad drugim, czy tu dać Yusufa, czy damy Domajo. Domajo, który naprawdę sporo bramek strzelił w ostatnim sezonie, bo strzelił ich aż 20, więc niech wystąpi na razie w tym podstawowym składzie. Ok, 7 rezerwowych. 1, 2, 3, 4. Oczywiście tutaj skupiam się na zawodnikach ofensywnych, bo jeżeli będę robił zmiany, to raczej ofensywne, a dajmy jeszcze jakiegoś środkowego obrońcę, ewentualnie prawego tutaj pomocnika, jakim jest Mohamed Ramadani. No i zobaczmy sobie, jak to wygląda. Kondycyjnie jest całkiem w porządku. Tutaj Omar ma pewne braki, ale spokojnie. Braki meczowe ma każdy z naszych zawodników, ale podejrzewam, że zespół Peacemakers będzie miał podobnie. Może kiedyś z zespołem Peacemakers w Suazi zagramy. Nie wiem, czy ta liga jest tutaj przygotowana przez Timo. Musiałbym zerknąć do mojego spisu lig, ale wydaje mi się, że tak. Więc jest tutaj opcja, na pewno gdzieś w pobliżu Suazi kiedyś przyjdzie nam zawitać. Dobra, słuchajcie, no to chyba możemy rozpoczynać to spotkanie. Tak jak mówię, nie mam zielonego pojęcia, co nas czeka. Nie mam zielonego pojęcia, jak wyglądają zawodnicy zespołu Peacemakers. Nie wiem nic. Wiem tylko, że chciałbym awansować do drugiej rundy. Grają oni ustawieniem 4-4-1-1. Powinniśmy to wygrać, tak mi się wydaje. Zróbmy wszystko, żebyśmy ten mecz wygrali. Oczywiście na żółto zespół Peacemakers, czyli gospodarze tego spotkania, na niebiesko zespół KVZSC i na stadionie Mlume Stadium w Mlume sędziuje pan Abdi. Rozpoczynamy to spotkanie na niebiesko goście i lecimy, i lecimy. Filippo, pojeźdź centra w pole karne, zamyka to Kai Jagej, mamy pierwszy strzał dla KVZSC. Bardzo dobrze wchodzimy w ten mecz, trzeba tutaj przestraszyć chłopaków z Peacemakers i zrobić wszystko, żeby już na początku tutaj oni poczuli, że tutaj to my przyjeżdżamy po zwycięstwo. Tutaj bardzo dobry strzał z rzutu wolnego, piłka odbija się od poprzeczki. Oczywiście, jeżeli przegramy i odpadniemy, to się nic nie stanie, tak? No bo tak miało być generalnie i pewnie bukmacherzy też sądzą, że my tutaj jesteśmy skazywani na pożarcie, ale będziemy się starać zrobić wszystko, żeby, tak jak mówię, no jako ten pierwszy zespół z Zanzibaru awansować do Majo. Doskonała sytuacja, jeszcze poprawia Bizimungu, ale piłka odbija się do obrońców. Masa, masa kibiców, tu jest na pewno kilka tysięcy osób na trybunach, więc bardzo fajnie, bardzo przyjemnie na pewno na takim stadionie się gra. Zobaczmy, Omar Dom Tandem, Tanda tutaj zszedł na prawe skrzydło, zagrywa do Domajo, Domajo przedłuża tą piłkę, jest bramka Hasana Filippo, jest bramka Hasana Filippo, prowadzimy w afrykańskim Pucharze Konfederacji, jak fajnie, jak ja tego Magellana kocham. Ja chyba będę zostawał, słuchajcie, na minimum 2 sezony w każdym klubie, nawet jak zdobędę mistrzostwo, bo będę mógł sobie zagrać w pucharach kontynentalnych. Co daje tyle emocji, jak nie puchary kontynentalne? No nic nie daje tyle emocji, tylko puchary kontynentalne potrafią spowodować to, że możemy sobie tutaj pozwolić troszeczkę mocniej poddychać, troszeczkę to serce mocniej zabije. No to są emocje, to są emocje, nawet jeżeli grasz ekipą z Zanzibaru, ale to są jednak puchary. Zobaczcie, jakie ładne boisko, jak ładnie ta trawa na skos przystrzyżona. Kunene, Diamini, mamy bramkę na wyjeździe, to już jest piękna sprawa. Dam tutaj od razu zespołowi zażądaj więcej, no bo musimy tutaj absolutnie, absolutnie dążyć do tego, żeby strzelać kolejne bramki. Nie możemy dać się rozpędzić gospodarzom, to my tu chcemy strzelać kolejne gole i my chcemy wyjechać tutaj z Suazi Suazi ze zwycięstwem. No, nasz budżet to jest prawie 600 tysięcy euro na ten sezon, więc mamy tutaj spokojnie możliwość transportu między naszymi krajami. Mamy charter, ale bramka teraz. Co tutaj zrobił nasz golkiper? Wydaje mi się, że ta piłka się toczyła dobre 3 sekundy, zanim wpadła do bramki. Oczywiście tak nie było, ale mam takie wrażenie, że nasz golkiper no mógł się troszeczkę lepiej spisać. Mamy przewagę, oddaliśmy 7 strzałów w tym meczu. Zespół Peacemakers tylko 3. No i znowu tutaj stały fragment gry, centra w pole karne, jest tam Mwakilembe! Ta piłka wpada, Abdala Shengo, nie wiem jak to się stało, zamieszanie w polu karnym na piątym, czwartym metrze i mamy bramkę na 2-1. Fantastycznie, fantastycznie, bardzo szybko z tego remisu zrobiło się znowu prowadzenie zespołu KVZSC. No w drugiej rundzie, gdybyśmy awansowali, na pewno będziemy mieli bardzo, bardzo ciężkiego przeciwnika. Zresztą my chyba wiemy, kogo będziemy mieli. 3-1! 3-1 Katuila, <laughs> coś niesamowitego. Poczekajcie chwilkę, bo mi się wydaje, że mamy już losowanie. Tak, mamy. Naszym rywalem, no zobaczcie, naszym rywalem będzie ktoś z dwójki. Chacha Rangers to jest ekipa z Zambii, albo FC San Pedro. No to jest ekipa, słuchajcie, z Wybrzeża Kości Słoniowej. Więc tutaj absolutnie nie mamy praktycznie żadnych szans, żeby tą ekipę przejść, tak? To są zawodnicy wyceniani na 100 tysięcy ponad euro, więc to są już gwiazdy w stosunku do naszych zawodników. Ale kto wie, kto wie, może jakaś niespodzianka. Wydaje mi się, że tą rundę przejdziemy, no bo kurczę, prowadzimy z Peacemakers na wyjeździe 3-1, więc to jest naprawdę fantastyczny wynik, wynik, który pozwala nam myśleć o awansie do rundy pierwszej. Bo to jest runda wstępna i teraz Filippo w pole karne. Jest tam Mwakilembe i 4-1. No słuchajcie, no tutaj szykuje się pogrom w Suazi. No to jest awans. Ja myślę, że tutaj z awansem nie będziemy mieli raczej żadnego problemu i że wreszcie, wreszcie ekipa z Zanzibaru awansuje do kolejnej rundy. No fantastycznie, po 25 minutach zespół KVZSC prowadzi 4-1. Myślałem, że tu będą większe emocje w tym dwumeczu, a tu jeżeli wygramy takim wysokim stosunkiem bramek, to wydaje mi się, że po prostu meczu rewanżowego nie będzie sensu pokazywać, tym bardziej, że 14 dni aż musimy przesymulować, przespacjować, żeby do tego meczu dojść, więc po prostu ja sobie ten mecz zagram sam, no chyba że coś tu jeszcze wpadnie i będą emocje, ale jeżeli to się zakończy 2-3 bramkowym prowadzeniem, to absolutnie myślę, że nie ma sensu tutaj tego odwlekać i przedłużać odcinka. Myślę, że po prostu nagramy sobie kolejny odcinek już niebawem i tam zagramy sobie dwumecz, no nie wiemy z kim, nie wiemy z kim, albo z ekipą Zambii, albo z ekipą z Wybrzeża Kości Słoniowej. Wolałbym ekipę z Zambii. Wydaje mi się, że kluby w Zambii są słabsze niż kluby Wybrzeża Kości Słoniowej, tak? Ale mogę się mylić. Zobaczymy, jak tam będzie wyglądał ten dwumecz. Zresztą wynik jego możemy sobie na żywo za chwilkę sprawdzić, jak będziemy mieli tylko jakąś przerwę w grze. Na razie zespół Peacemakers, zagranie do przodu, jest tutaj Diamini. Diamini już w polu karnym, ale nie ma partnerów w ogóle. Tutaj oni bardzo wolno zmierzają i tu zanim ktokolwiek nabiegł, to nasz zespół zdążył już się dobrze tutaj ustawić do Do tej gry. Dafa. Znowu tutaj KVZSC przy piłce i znowu Dafa będzie tutaj atakował lewą stroną. Nikomu się tu nie spieszy, żeby podbiec do naszego zawodnika, albo po prostu nie mają siły gracze Peacemakers. Nie wiem, może z pracy wrócili, może im się nie chce. Nie mam pojęcia. Domajo. Jest zagranie do Dafy, centra w pole karne, zamyka to jeden z naszych zawodników, ale nie przejął piłki. Dopiero teraz Omar dostał futbolówkę pod nogi. Omar jeszcze raz w pole karne, Domajo i to jest bramka w tym momencie, jeżeli nie było spalonego, a nie było, bo patrzę tam na sędziego bocznego. Ale on nie podniósł chorągiewki, no VAR. VAR <laughs> w Suazji. Niemożliwe to jest, słuchajcie. VAR w Suazji. Wyobraźcie sobie VAR w Suazji, wóz w ogóle transmisyjny jakikolwiek w Suazji, to by pewnie była taka chatka, lepianka taka, albo nie wiem, może taka obita blachą, wiecie, falistą i na przykład tam siedzi w upale 30-stopniowym czterech sędziów VAR. Domajo, Domajo, ależ się teraz pomylił Domajo, no niewiarygodne, ale to była naprawdę 110% sytuacja. Mamy 39 minutę, a KVZSC nie zamierza teraz przestawać atakować, ale dla nich to jest nobilitacja, występowanie w kontynentalnych pucharach na pewno. Okej, zobaczmy sobie ten wynik. Nie wiem, czy ja go tutaj znajdę. Nie wiem, czy ja go tutaj znajdę, bo tu tych meczów jest sporo. Aha, już mi się tutaj gdzieś ucięło, więc nie będę widział. Black Africa Hafia FC 0-0. Nie, dobra, zobaczymy sobie po meczu, zobaczymy, jak wyglądał tamten pierwszy mecz i zobaczymy, czy zespół z Zambii ma jakiekolwiek szanse, żeby dostać się do kolejnej rundy. No jest fantastycznie, panowie, no bądźcie skoncentrowani, bo taki wynik absolutnie, absolutnie daje nam awans, no bo nie wierzę, żebyśmy u siebie przegrali 5 czy tam 4 bramkami, to się nie zdarzy, więc tutaj trzeba pilnować tego wyniku, może dołożyć bramkę dwie, no i wtedy wszystko będzie wyjaśnione. No ale teraz gracze Peacemakers będą próbowali tutaj, kiedyś był taki film Peacemaker, nie? Z George'em Clooneyem, tam o bombach atomowych, Kunene. Byłem nawet w kinie. Kwanazi, zobaczmy teraz, jest zagranie do Diaminiego, drugi Diamini, to może bracia, może ojciec, syn, nie wiadomo. Mdluli, to wiecie, z jednego plemienia, to cholera wie, jak to wszystko tam wygląda, gdzie oni się chowali i co ze sobą tam robili, no bo to wiadomo, to takie, wiecie, plemiona, to nigdy nie wiesz, czy nie jesteś przypadkiem synem brata i siostry, nie? Czy coś. Dobra, 52 minuta. Cały czas trzymamy to trzybramkowe prowadzenie. Pokażcie więcej zaangażowania, panowie, jeszcze. 58, żeby tutaj przypadkiem zespół Peacemakers nie zdobył jakiejś bramki drugiej, trzeciej, no bo to by nam zrobiło dramat na koniec, a my nie potrzebujemy tu dramatów. My chcemy sobie spokojnie wrócić na Zanzibar i dokończyć po prostu ten dwumecz. Jest tutaj Kaijage, jest teraz szansa, żeby zdobyć bramkę numer 5 i ta bramka wpada, bowiem goalkeeper Peacemakers popełnia karygodny błąd, przepuszcza piłkę po rękach, no i w tym momencie zespół KVZSC prowadzi z Peacemakers na wyjeździe 5-1. No szykuje się tu pogrom i na pewno już nasi rywale trzęsą gaciami, nieważne kto to by był. Okej, zrobimy sobie zmiany, bo myślę, że warto. Kibona na prawą stronę za Kaijage, Sam Giang za Domajo też tutaj na atak i myślę, że jeszcze jedna zmiana, Benediktor za Shengo na cofniętego rozgrywającego i będziemy sobie powolutku kończyli to spotkanie. 25 minut do końca.
Jeszcze Omar, jeszcze może jakaś ofensywna akcja, może jakaś ofensywna sytuacja, może jakaś sytuacja, która pozwoli nam strzelić bramkę numer 6, ale myślę, że temat dwumeczu jest w tym momencie zamknięty, no bo jednak jedziemy z czterobramkowym prowadzeniem, jedziemy, wracamy do siebie i tam będziemy grali mecz rewanżowy, także na spokojnie. No bałem się tego meczu, bo po prostu nie wiedziałem, na co stać zespół Peacemakers, nie mam pojęcia, jakie atrybuty mają te szaraczki, nie mam pojęcia, na jakim oni są poziomie piłkarskim, a my przecież jesteśmy tylko w Zanzibarze, na Zanzibarze, więc wiadomo, że też jesteśmy bardzo słabi, więc tutaj mogło się wydawać, że to będzie mecz wyrównany, tak nie jest. Zespół KVZSC tutaj osiągnął no, niewiarygodną przewagę w tym meczu. Oczywiście zespół Peacemakers też oddał te 9 strzałów, nawet tam zagroził dwukrotnie takimi stuprocentowymi sytuacjami. Teraz też była doskonała sytuacja, no ale ogólnie to my jesteśmy skuteczniejsi, lepsi i po prostu bardziej, lepiej zorganizowani w tych atakach i no tutaj ten awans po prostu zasłużenie zespół KVZSC wywalczy, no bo już tutaj po pierwszym meczu zazwyczaj się o tym nie mówi, bo to za wcześnie, nie ma co zapeszać, ale umówmy się, to jest wynik, który daje nam awans do kolejnej rundy, niezależnie od tego, jak to będzie wyglądało w rewanżu, to nie przegramy u siebie 5-0 z tak grającym zespołem Peacemakers, chyba że nagle oni doznają jakiegoś olśnienia, ale nie wydaje mi się, żeby to było możliwe. No to nastawiałem się tutaj na odcinek o wielkich emocjach, ale bardzo szybko to sobie rozpracowaliśmy, bardzo szybko tutaj pozamiataliśmy, nawet można powiedzieć, zespół Peacemakers i tutaj się nic więcej nie wydarzy. Jeszcze bramka, nie, znowu bramkarz puścił piłkę po rękach, nie ma chłop chyba siły w dłoniach, nie wiem, może nadgarstki mu nie pracują, może jakiś kontuzjowany, może jakiś inwalida, no nie wiadomo, słuchajcie, może jakieś ziemniaki zbierał przed tym meczem, może gdzieś kopał w kopalniach złota, diamentu, bursztynu i może po prostu jest słaby i te ręce już mu nie pracują tak jak trzeba. Bizimungu, Benediktor, Bizimungu, no zobaczmy teraz, Benediktor, jest Mtanda, Mtanda przed polem karnym wycofuje piłkę do Benediktora, jest Dafa na lewej stronie, Dafa w pole karne zagrywa, jest tam Kibona, ale nie oddaje strzału, jeszcze Bizimungu to rozgrywa na prawą stronę, Omar w pole karne i to musi być bramka. I to jest bramka, bo wystarczy oddać strzał na bramkę Diaminiego, a on już zrobi swoje, czyli puści prawdopodobnie piłkę między rękoma. No fantastyczne spotkanie, słuchajcie, fantastyczne spotkanie, jestem niesamowicie zadowolony, jestem niesamowicie rad, że aż tak dobrze nasz zespół zagrał. No są przygotowani chłopcy na pewno na to, żeby walczyć w drugiej rundzie, nawet jeżeli w pierwszej właściwie. Nawet jeżeli miałby to być zespół z Wybrzeża Kości Słoniowej, to i tak będziemy robić wszystko, żeby to wygrać. Teraz Filippo, a i jest bramka na 7-1. No pogrom! Pogrom KVZSC, ale jest siła. Jest siła na Zanzibarze, na zanzibarskiej ziemi, w zanzibarskim futbolu. Jest moc. Pokonujemy 7-1 na wyjeździe zespół Peacemakers. No i tu jeszcze mogła być ósma bramka, ale a jeszcze tam Diamini walczył. Na kolanach już próbował obronić. No ale koniec końców widzimy, jak to wszystko wygląda i jestem przekonany głęboko o tym, że że nawiążemy walkę. Nawet jeżeli będziemy, mówię, grali z ekipą z Wybrzeża Kości Słoniowej, to i tak powinniśmy ten mecz naprawdę fajnie, fajnie zagrać. Ale to zobaczymy sobie oczywiście w kolejnym odcinku. Tutaj no, należą się niesamowite gratulacje naszym piłkarzom, a ja już sobie patrzę, jak wyglądał mecz, ten, który nas teraz najbardziej interesuje. Szukam sobie, jest Nchanga 0-3, 0-3. San Pedro spokojnie wygrywa. Też nie mamy pojęcia, jak wyglądają ci zawodnicy, też nie mamy pojęcia, jakie oni mają atrybuty, ale no tutaj można z całą pewnością stwierdzić, że jest to całkiem dobry klub z całkiem fajnymi piłkarzami, no i nasze szanse będą bardzo ograniczone. Ale powalczymy, powalczymy, bo mamy za sobą naprawdę dobrą taktykę, dobrych zawodników, zgranie, no i przede wszystkim dobrą organizację, którą nabyliśmy poprzez cały poprzedni sezon i wiemy, jak grać w piłkę. Także słuchajcie, teraz sobie zagram rewanż z Peacemakers. Podejrzewam, że runda druga będzie rozgrywana jeszcze tutaj przed meczami ligowymi. Zaraz zresztą mogę sobie sprawdzić w kalendarzu, prawdopodobnie tutaj, mecze, kalendarz i zaraz będziemy wiedzieć. Tak, runda wstępna, rewanż jest 24, to jest ten właśnie mecz. Aha, 14. 14 gramy w sobotę. 14 gramy w sobotę, natomiast mecz ligowy gramy 15. No, to ciekawe. Myślę, że tu będą te mecze przekładane, no bo inaczej sobie tego nie wyobrażam. Zobaczymy w kolejnym odcinku, w którym spotkamy się. No już niebawem, już niebawem, bo tak mnie napędził ten Magellan, że zaraz będziemy grali kolejną rundę. Za ten odcinek serdecznie dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!